Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Tak sobie pomyślałem, że chciałbym zakończyć trochę optymistycznie niż smutnymi refleksjami na temat tego, że i przywódców chrześcijańskich należy napominać. Skądinąd jest prawdą, ale chciałbym, żebyśmy po prostu mieli trochę inną perspektywę. I chciałbym powiedzieć właśnie o tym w zasadzie, na czym się powinna dyscyplina czy napominanie kończyć w przypadku, kiedy ktoś faktycznie, że do niego dociera. Po czym poznać, że do niego dociera? Myślę, wydaje, że już gdzieś chyba powiedziałem o tym gdzieś przy jakiejś okazji, ale myślę sobie, że warto by było to podkreślić dzisiaj, właśnie na zakończenie całego cyklu, że ostatecznie wszystko robimy w tej nadziei, że ta osoba się nawróci. I to jest ta nasza nadzieja. Nadzieja jest taka, że to zadziała. Jeśli mamy jakieś narzędzia od Boga, choćby to był młotek, który służy do wbijania gwoździ, to generalnie kiedy bierzemy młotek do ręki i wbijamy gwoździa, to z nadzieją, że ten młotek nam pomoże wbić tego gwoździa. Się oczywiście różnie może zdarzyć, może się złamać, może się okazać, że tam jest beton i nie wbijemy i tak dalej, i tak dalej. Możemy się uderzyć w palca i już nie będziemy mogli tego gwoździa wbić, ale co do zasady, zawsze kiedy dostajemy od Boga jakieś narzędzie, powinniśmy myśleć właśnie o tym, że ono zadziała. I tak samo jest z napominaniem. To jest Boże narzędzie do tego, żeby uratować człowieka. I myślę sobie, że pierwsza rzecz to jest 1 Koryntian, 5 rozdział i 5 werset. Oddajcie takiego szatanowi na zatracenie ciała, aby duch był zbawiony w dzień pański. Innymi słowy, my mówimy, robimy te wszystkie rzeczy w nadziei, że będzie skutek pozytywny. Nie po to oddajemy szatanowi na zatracenie ciała, aby na wieki ten człowiek zginął, ale właśnie w nadziei, że to coś nie zmieni, że sprawi jakąś odnowę, że ta osoba dzięki temu naszemu działaniu się oprzytomnieje, jakoś zatrzyma się, spojrzy inaczej, że będzie mieć dość pokory dzięki łasce Bożej w sercu, żeby zobaczyć, że to, co robi, jest po prostu głupie, albo że niszczy siebie i tak dalej, i tak dalej. W drugim Koryntian, kiedy mamy właśnie sytuację też, którą opisywałem, kiedy mamy człowieka, który był tak, można powiedzieć, bezlitośnie napominany przez Koryntian, to apostoł Paweł im mówi, to jest drugi rozdział, werset 7, uważajcie, aby go przypadkiem nadmiar smutku nie pochłonął. I myślę sobie, że czymś bardzo ważnym w naszych zborach jest to, kiedy widzimy autentyczną skruchę. Oczywiście zawsze to jest trudne pytanie, co to znaczy widzimy autentyczną skruchę. Z jednej strony mamy powiedziane, że mamy przebaczać do 77 razy. Ja to tak rozumiem, że mamy miłość wszystkiemu wierzy. Apostoł Paweł o tym też mówi w 13 rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Innymi słowy, jeśli ktoś naprawdę wyraża skruchę, to powinniśmy mu wierzyć. Ale z drugiej strony, jeśli to tylko wyraża skruchę słowami, tak naprawdę widzimy, że nic się nie zmienia w życiu, że nie ma żadnej podstawy pod to, by ta osoba, by jakby zaufać jej, tak? Ja myślę, że co do zasady na wstępie zawsze musimy ufać, to jest jakby czymś do czego nas Słowo Boże zachęca, ale jeśli ktoś po prostu deklaruje coś i kompletnie nic nie idzie za tym, i może już kilka razy żeśmy napominali i kompletnie nic za tym nie idzie, no to w tym momencie oczywiście musimy takie słowa zweryfikować. Niemniej co do zasady, właśnie chodzi o to, żeby ten nadmiar smutku nikogo nie pochłonął. Zbór jest od podnoszenia, zbór jest od tego, żeby wspierać w wędrówce i myślę sobie, że każdy z nas, jeśli już ileś tam lat jesteście z Bogiem, to myślę, że tam 10, może 20, może 30, może niektórzy z was 50, to jestem przekonany, że macie takie chwile w życiu, kiedy jesteście wdzięczni za to, że ktoś was napomniał, ale jeszcze bardziej prawdopodobnie za to, że ktoś was zachęcił, pokrzepił, może coś zobaczył złego i po prostu i miał dla was łaskę, miał dla was wyrozumiałość, nie taką fałszywą wyrozumiałość i łaskę, która po prostu pozwala dalej grzęznąć źle, ale taką zachęcającą, budującą, mobilizującą, wskazującą Boże wyjście. Tego nam wszystkim życzę. Życzę wam tego, żeby ten cykl o napominaniu rzeczywiście sprawił pewną zmianę i w was, jeśli będziecie napominani, ale również i w was, kiedy będziecie widzieć okazję do napominania, żeby was Duch Święty w tym prowadził, żeby faktycznie Królestwo Boże przychodziło w nas wszystkich, żebyśmy widzieli Jego działanie i cieszyli się z tego, że możemy w taki kosztowny, prawdziwy sposób się o siebie troszczyć. Tego wam serdecznie życzę, życzę waszym zborom, życzę waszym rodzinom, życzę sobie, bo wierzę, że właśnie potrzebujemy takich chwil. One są dobre, one są Boże. Nikt z nas nie jest idealny. Wszyscy potrzebują korekty, wszyscy potrzebują ciała Chrystusa do tego, żeby czasami właśnie skorygowało nasze podążanie za Chrystusem. Od tego jest ciałem, to jest dobre, błogosławione i poddajmy się temu, poddajmy się temu. To jest od Boga, to jest błogosławione, to jest dobre i dotrzyjmy wszyscy do mety. Niech tak się stanie. Panie, dziękujemy Ci za to, że to życie wiary przy wszystkich trudnościach jest ostatecznie w Twoim ręku i też, Panie, dziękujemy, że używasz ludzi. Daj nam w tym wszystkim mądrości i daj nam dobiec do końca. Proszę Cię o to, Panie. Bądź właśnie w tym uwielbiony w każdym z nas. Z Bogiem i do zobaczenia.